Cześć wszystkim, jestem Monti i witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z One Armed Robber. Dzisiaj będziemy robić.
Robert. Tak.
No Robert.
Dzisiaj gramy w One Armed Robber. Chcę otworzyć, ja do niego.
Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, dołączcie się na Discorda, link w opisie.
Nie polecam, nie daję mi wypłaty. Nie no, żartuję. Ale czekam na wypłatę. Żartuję.
Chodź.
Dobra, dostał. Pik. Tutaj przechodzimy na kucaka. Jest śrubokręt.
A to nie trzeba śrubokręta.
A.
Dowiedziałem się, to wystarczy tylko otworzyć, unlockować te drzwi. Szczel. Idzie, idzie.
No wiem, trzeba go zabić. Wziąć jego cartridge i kliknąć. I już tutaj nie mamy kamery, ale po co go związał, to nie wiem. Się po co go związywać. Dobra.
Może pójdzie i się poskarży. Uti- Ej!
Pewnie tak.
Find the utility room keycard. A tutaj jest utility nad drzwiami.
Idziemy na górę. Musimy iść na górę, musimy iść na górę.
Nie, bo, ale otworzymy te utility.
Gdzie utility, co?
Aha, nie, bo to jest na kartę.
No.
Utility room keycard.
Idziemy na górę, musimy iść na górę na schod. Czekaj, czy tu nie ma kamery? Tak, tak, tu. Czekaj, jak otworzysz, to czekaj. To.
Ja to kilka razy próbowałem otworzyć, ale zawsze się dawałeś włapać i wychodzili mi stamtąd.
Musimy... Strzelamy w niego. Otworzyłeś?
No.
To otwórz. Bo dobra, ja.
Czerwona restricted area. Tutaj wszędzie... Czemu nie ma Q E wychylanie?
Musisz wiedzieć.
O, jest tutaj e, powerbox.
Dobra.
Co to jest?
Tak, to...
Utility room keycard.
Musimy...
Disable the alarm. Musimy włączyć alarm.
Ale nie ma alarmu. A?
Jestem w utility. Alarm, alarm switch. Find default keycard.
Dobra, ty otwieraj. Trzeba go zastrzelić. Odsuń się, no odsuń się.
E, gdzie jest to, to zeskanowanie? Tu.
Dobra, zrobione.
Security czy office? Security chyba.
Teraz...
Locked. Locked.
Nie, nic, nic, nic tego chyba. Nie, czekaj.
To gdzie trzeba iść?
Eee... Nie, nic z tego, no. Tak jak powiedziałem. Czekaj, gdzie jest to pomieszczenie?
To gdzie jest test? Vault. I tutaj znalazłem...
Tu powinna być karta.
No ja tutaj znalazłem kartę, ale to była to utility.
Powinna być karta, ale zielona?
Tak.
No to jej właśnie potrzebujemy. Ona, ona jest do tego.
Ale ja już, ja już zrobiłem ją. Otworzyłem tam utility i wyłączyłem alarm.
Aha, dobra. Musimy iść do pomieszczenia na dole o nazwie... Nie, u góry. Musimy iść na górę i do office. Office musimy iść do office.
A nie mówiłem?
No dobra, no. Bo ja to wszystko z filmiku robię. Bo nie wiemy, jak to przejść.
No, trudna ta gra.
O.
Przecież jest trzy. Zaznaczone jest, że mam rę- rękę.
Nie wiem, czy my nie mieliśmy do niego...
Idzie, idzie.
Dobra.
Wy- Przez okno. Wyłaź przez okno. Masz kartę?
Ja pier... Nie mam karty. Nie wziąłem. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. O, dobra. Ja pie...
Nie, muś, nie mogłeś go zabijać.
Od nowa.
<laughs> Nie mogłeś go zabijać.
No właśnie, zauważyłem. Zauważyłem. No ale dobra, to wziąłem.
Wiesz co, wiesz co powinieneś powiedzieć? No shit, Sherlock.
No. Od nowa.
E, ale czemu on <laughs> stoi?
No właśnie, ja się zastanawiam, czemu on tutaj stał i się wystraszyłem, do niego strzeliłem od razu.
<laughs> Zbagował się. Musimy najpierw poczekać.
Poszedł? Nie poszedł. Poszedł, nie poszedł, nie poszedł, poszedł. Jestem gotowy do strzelenia w niego.
Sz- Szczyloj.
To trzeba zrobić teraz na szybko. Bierz śrubokręt. A nie, to nie. Na szybko.
A śrubokręt tak jest potrzebny. W sensie to jest lockpick.
Kamera, zapomniałem! Od nowa. To trzeba na spokojnie robić, tego nie można na szybko.
Czego ty nie zapomnisz?
Wiesz co?
I tak trzeba poczekać, aż on zacznie się wra...
Zapomniałem wybić... <laughs>
Co ty właśnie zrobiłeś? Wytłumacz mi jedno, co ty właśnie zrobiłeś?
Nie wiem. Dla beki. Dla beki.
Aha. To to co w ogóle?
Aha, mega.
A nie, ja chyba wiem, co to jest. Chłop mnie zobaczył, potem się odwrócił. Chłop mnie zobaczył. To pierwsze co zrobił, to się odwrócił i poszedł w drugą stronę. No.
Brat jest szalony. Bratu nie płacą chyba.
Nie, nie płacą mi wystarczająco. On jest chyba, on jest chyba nauczycielem.
On się akurat u brata.
On nauczycielem jest. Nie płacą mu wystarczająco, to ma wszystko gdzieś.
Czekaj, ja to zrobię teraz jeszcze raz. Ten, co tu przyjdzie, musimy go zabić. Why tu nikt nie przyszedł? Strzeliłem w kamerę, czemu nikt nie przyszedł?
Nie wiem, to ja idę na górę, a nie pójdę na górę. Gdzie to jest?
Nie ma śrubokrętu, no tak.
Gdzie ja go zostawiłem?
Pewnie na samym dole. Ale fajne widoki są. Szczury, miasto. Najlepsze jest to, że ja wiem.
To szczury to chyba z naszej, e, tego, naszej e, burgerowni. No.
A, możliwe.
Pamiętasz One Armed Cook? Czy ten...
Tak, musimy to nagrać.
No, trzeba nagrać jeszcze. Rób to, bo ja już mam te ser tego serdecznie dość.
Ale ciężkie. Tu musimy wejść.
Tu nie było chyba kamery. Ja tą kartę właśnie znalazłem.
Dobra.
I patrz, co zrobiłem.
Nie patrzę, bo nawet nie wiem, gdzie poszedłeś.
Na dół. Do tego pokoju, gdzie rozwaliłeś kamerę, to utility otwieram. I przyciągam switch. I nie ma alarmu.
Dobra, chodź. Idziemy, otwieramy te drzwi. Idziesz?
No. O Jezu. I nie może, i musisz go związać, bo jak chłop go, go zobaczy, to będzie miał <gasps> i alarm.
Aha! Typ dostał... Dobra, od nowa. Jezu. Ta gra jest jakaś dziwna, w sensie...
Oh my, oh my god. Hell no.
Dobra, od nowa.
Po co ty go zabijałeś?
Zapomniałem. Nie za, nie za, nawet go nie trafiłem.
Ja już się, ja już automatycznie się nauczyłem, że nie jego, to musisz tutaj poczekać chwilę.
A ja się jeszcze nie nauczyłem. Chcesz, żebym strzelił w szybę znowu?
Nie.
No właśnie. Otworzyłeś?
Mm-mm. Bieraj.
Dobra, to ja to już tutaj zrobię.
To ogarnij tutaj, ja pójdę już na, na górę. Nikt nie idzie.
Znowu! Właśnie nie wiem, chyba to zależy... Bo, bo na kucaka poszedłem. Jak na kucaka robiłem poprzednio, to też nie przyszedł, a jak normalnie stałem, to przyszedł.
To, to chodź na górę, idź tam po ten utility key i pójdź na dół. Tam, gdzie rozwaliłeś kamerę i przeciągnij switch.
Dobra, to ty idź, a ja to zrobię tutaj.
Nie, ja jeszcze otwieram.
A ja nie wiem, gdzie to zrobić i ty.
Na dole, tam, gdzie rozwaliłeś kamerę. Szybko, szybko, szybko.
Dobra, szam. Dobra, to ty idź teraz.
Zawsze zapominam o tym.
Idź tą kartę zrobić. Albo dobra, ja pójdę.
No na dół, tam gdzie rozwaliłeś kamerę, to tam masz drzwi, białe drzwi z napisem utility. Przykładasz kartę do czytnika i, i, i ty przeciągasz switcha. Masz w sumie nawet border. Biały. I chodź na górę.
Dobra, idę, idę. O, łazienkę znalazłem niechcący. Co jest w łazience?
E, nic, ja już tam byłem. Można go rozwiązać? Tak.
Ale nie rozwiązuj go.
Coś ja bym go zawiązał od razu z powrotem. Tadam.
I teraz nie wiem, co zrobić. Czekaj, ja nic z tą kartą. Aha, do sejfu, do sejfu.
Ja chyba wie... Ja wiem, co, e, c, wiem, co ty z, e, z czemu on, ostatnio nam się nie udało. Zastrzeliłeś go, ale szybę rozbiłeś. Ta szyba zwróciła jego uwagę.
Czekaj, gdzie jest sejf teraz? Tu jest sejf.
A nie ma...
Kamera! Nie! Byliśmy tak blisko.
Power boxes.
Restart. Restart.
Nie, czekaj.
Dawaj restart.
Ja, jeszcze jakiś power box na górze chyba był.
No, trzeba restart zrób, restart. Tyle.
Wszystko zepsułeś. Dobra.
Nie. On też strzeli, on strzelił w tą kamerę tam, jak on, od, czekaj. On strzelił w tą kamerę tam i kliknął i odpalił jego...
Tą kamerę trzeba zniszczyć.
Tak, tą kamerę trzeba zniszczyć. On ją strzelił, ale wiesz, i tym jego pilocikiem to zrobił.
Noż no. A.
Ej, co jest?
<laughs> No, ma to gdzieś. Dla... On już jest tak zmęczony, że nawet musi... My już go tak, tak wiele razy...
Nie! No.
Czemu?
O, najpierw miałem strzelić w kamerę, a potem to użyć.
No dawaj od nowa. To przyjaciół takich ma, Tomek takich ma. Idziesz?
To ty bierzesz, to ja otwieram, otw otwieram to, otwieram też drzwi, ty bierzesz e, kartę, a ja strzelam w te, w kamerę.
Tak.
Najpierw bym chciał to otworzyć.
Strzelaj w kamerę, strzelaj w kamerę.
Już. Uciekaj, uciekaj, uciekaj! Tam. Tu.
Chyba nas nie zobaczy.
Co?
Nie wiem. Nie wiem, jak to zrobić. Chyba tę kamerę musimy po prostu zostawić już.
Nie, ja bym tę kamerę rozwalił, ale na sam koniec.
Nie, bo wtedy też usłyszą.
No to uciekniemy.
Dobra, zostawiamy tę kamerę.
Ale ja, jak, to jak chcesz e, ten, otworzyć e, ten e, safe?
Nie wiem, u niego się automatycznie rozwalała ta kamera. To dawaj, strzel.
Zrób. No. Chodź. Chodźmy do auta.
Tu, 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 tu. On zobaczy chyba po prostu tego nieżyjącego policjanta i przez to się robi alarm, patrz.
Tak.
No.
Tak, guard found a dead body. Wiem.
Więc chyba po prostu tą kamerę można zostawić.
Nie, wiem. Tego guarda trzeba zabić, ale jak będzie tutaj. Czyli tak jak teraz. Już nie.
Czekaj, czekaj, ja patrzę. O, jeszcze raz.
Patrz. Otwórzmy te drzwi.
Czekaj, ja patrzę.
Nie, ja wiem, co trzeba zrobić. Nie, nie potrzebuję jakiegoś tutoriala z ty.
Tak, on strzela.
I chodź.
A, dobra, już wiem. On strzela w kamerę.
Ale nie, chodź.
Biegnie do niego.
On... Go tutaj trzeba go zabić. No można spróbować tutaj.
Patrz, on strzela w kamerę. No, idzie do niego guard i on go zabija, on go zabija po prostu.
Chodź.
Patrz, widzisz?
I gdzie to dać? Nie, ja wiem. Gdzie ty to miałeś?
O, dobra, mamy to. Ale najpierw trzeba było w kamerę strzelić.
Ale kamera i tak się jest tam gdzieś.
No.
Już nie?
No.
Ona się odwraca i nas nie zauważyła, więc mieliśmy farta.
Ciebie zauważyła kamera.
Nie, no ja stoję tutaj.
Daj restart.
No.
O! <laughs> Strzelałem w kamerę, policjant do mnie pod, podszedł pode mnie i strzeliłem mu w łeb.
Czyli już wiemy, jak to trzeba zrobić.
Tak. We know.
Trzeba szybko zrobić po prostu i tyle. Super odcinek, trzydzieści minut filmu, jak dwóch kretynów próbuje obrobić bank.
Ogarnij.
Strzelaj w kamerę. To czekaj, ja idę drzwi już otworzyć. Masz to? No to bierz coś szybko.
No, suń się! No weź to! Nie mogę tego guardphone'a wziąć. O, mam, ale trzy, dwa, jeden.
Inny.
Ale bez sens. Głupie to. Czemu? Musi, muszę go zabić trochę w tak, żeby go ta... Powiem tak, da się to zrobić. Tylko że ten telefon bym wziął, gdyby nie to, że po prostu zamiast... Brałem to sobie każdą możliwą rzecz zamiast telefonu. Zrób. Idź tam, otwórz wszystko, zrób. Zrób tam najpierw wszystko.
I po prostu te dwa razy te drzwi otworzę i tyle.
Rozwal tamtą kamerę.
Ale nie mogę, bo musi być...
Tamtą.
To musimy rozwalić.
Czemu chłop tam jest?
Aha! Oj, dobra. Jaki to ma sens? Dawaj restart.
Czemu on poszedł, stał tam?
Nie wiem. Aha, przez to, że drzwi się otwarły z kamery i on się po prostu zdziwił, czemu są drzwi z pokoju z kamerą otwarte i tyle. Nie możemy od, od, otworzyć sobie tych drzwi i tyle. I co jest? Przez niego strzały przelatują. Kartę szybko.
Rób.
No, szybko. Dobra, związujemy go. Śrubokręt, śrubokręt, śrubokręt. Co cię zobaczyło? Czekaj, czemu?
Bo tutaj policjant wszedł.
Aha. No to chyba nie możemy rozwalić tej kamery, no bo to się buguje, to się, nie da się przejść tego tą kamerą rozwaloną.
Nie, da się. Pocz- ja wiem, co trzeba zrobić.
Ja za chwilę kończę, bo mi się już nie chce w tą grę, już się wkurzyły.
W kółka se zagramy.
No otwieraj to szybciej, a nie.
Coś to zaraz w ogóle mogę cię ten zgłosić na policję. I poczekaj.
Tun, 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 tun. Aha, nikt nagle nie przyszedł, co nie?
Daj, daj unlock, e, unlockuj te drzwi i rozwal tam kamerę. Gdzie? Gdzie ja to mam? Gdzie jest?
Nie.
Gdzie ja to mam dać? Tam?
Dobra, robimy tak, robimy na szybko, na, na głośno napad. Bierz i uciekamy do auta.
Ta policja co, mnie, co we mnie w ogóle nie strzela. Ja ci rzucam przez okno.
Strzelaj, ja będę grać. Torbę, torbę tu weźmiemy. Z tymi. Fajny poziom.
Dupa nie poziom. I co, już? Zapomnieli? O. Boli pała przyszła.
Do nich strzelaj i rzucaj mi ten.
No rzucam ci, ja już ci tam tyle itemów wrzuc- rzuciłem.
Ale napad, co nie?
A, <laughs> trochę taki nudny. Zanieś już do auta. Swaty idą.
Pięć koła, jeszcze musimy dwie takie torby mieć.
A ile trzeba mieć?
Yy, pięć tysięcy, żeby skończyć po, yy, piętnaście tysięcy, a mamy pięć tysięcy, więc jeszcze, jeszcze dwie takie torby robi-, musimy mieć.
To ja wezmę już to i torbę wezmę po prostu, będzie najlepiej. Um. To weź ten, weź na zewnątrz, na zewnątrz jest dużo.
Robimy w ogóle od dupy strony ten, od dupy strony robimy ten poziom.
Bank trzeba będzie jeszcze ogarnąć. Weź, nie, weź, e, weź tylko z tego, na zewnątrz jest dużo.
Yy, broń? Nie, proszę, no przeładuj się szybciej. Jeden swat tylko został. Wszyscy chyba umarli. Nie ma tu już nic na... A nie, rzeczywiście jest dużo.
Na zewnątrz. Ja ci tam, chłopie, ja ci przez jakieś pięć minut bierałem ca- większość złomu, Jezu, złomu, za dużo Lethal Company. E, dużo e, tych e, rzeczy i wywalała ci przez okno, żebyś ty je brała. Ty se, przez cały czas chodziłeś e, do środka. Jestem ciekaw, ile moja torba jest warta.
Nie ma już tu nic ogółem. A nie, jeszcze tutaj powpadało za...
Za mapę.
Mapę, no. Dobra, idę to odnieść do auta. Swaty, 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 a ja odnoszę do auta, najgorzej.
Też wezmę sobie torbę. Zobaczmy, ile ona jest warta.
dwanaście tysięcy, ostatnia torba i wygrywamy poziom.
Zabijaj. Zobaczmy, ile moja torba jest warta. Osiem koła.
Przycisk, przycisk, przycisk klikaj. Graliśmy, nie wiem jak. Zajęło nam to pięć minut.
Mam nadzieję, że wam się spodobało. Widzimy się w następnym odcinku. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Dołączcie do Discorda w opisie. Do zobaczenia. Do zobaczenia i cześć.
Nara.